Hej siemanko, z tej strony Yandero, a to kolejny tygodnik o informacjach oraz nowościach ze świata WoWa. Aktualnie trwa przerwa od streamowania związana z przeprowadzką, ale zapraszam was na swojego Twitcha oraz na kanał Yandero Live, linki macie w opisie. Zaczynając od zmian klasowych, to Demon Hunterzy otrzymują kolejne nerfy w postaci zredukowanych obrażeń Sigil of Flame o 10%. W specjalizacji Havoc talent pod nazwą Collective Anguish będzie zadawał o 10% mniej obrażeń z summonowanego demona, który bije frontalem Fell Devastation w trakcie, kiedy wykastujecie Eye Beama. Obrażenia z talentu Rage Fire zostały zmniejszone oraz jeszcze jeden talent, A Fire Inside, będzie miał mniejszą szansę na Reset Immolation Aury. Devastation Evoker będzie zadawał więcej obrażeń z każdej umiejętności o 3%, a dodatkowo został zwiększony damage ze skilla Pyre o 15%. W specjalizacji Preservation Skill Resonating Sphere będzie się aplikował ponownie dla pięciu pierwszych sojuszników napotkanych, przez których przeleci. Ogromne buffy dla magów. W specjalizacji Arcane Skill pod nazwą Arcane Blast będzie zadawał o 6% więcej obrażeń, a skill Arcane Missiles o 10% więcej. W specjalizacji Fire to takie umiejętności jak Fire Blast oraz Flame Strike zostały zwiększone o 12%. Pyroblast dostał buffa do damage'a w postaci 5%, Fireball 10% oraz skill Intensifying Flame będzie od teraz zwiększał obrażenia ze skilla Ignite nie o 15%, a o 25%. Jeżeli chodzi o specjalizację Frost, to skill pod nazwą Frostbolt dostanie buffa do obrażeń w wysokości 15%, Ice Lance 12%, Flurry 10%, a Glacial Spike 6%. Windwalker Monkowie także otrzymają trochę miłości od Blizzarda, ponieważ Spinning Crane Kick będzie zadawał o 20% więcej obrażeń. Blackout Kick będzie bił o 10% więcej, Rising Sun Kick oraz Fist of Fury o 8%, Glory of the Dawn o 12%, Blackout Reinforcement będzie teraz zwiększał obrażenia z kolejnego Blackout Kicka nie o 200%, a o 250% oraz Dance of Chi, który daje szansę na freecasta umiejętności Spinning Crane Kick, zwiększając tym samym jego obrażenia, zostały zwiększone z 200% do 300%. Natomiast w specjalizacji Mistweaver pojawią się nerfy do leczenia ze skilla Unison, który będzie leczył drugi target o 35% tego, co został uleczony główny target. Wcześniej ta wartość wynosiła 50%. No i leczenie z Enveloping Breath oraz Essence Font również zostały znerfione. Retribution Paladin to 3% buffa do obrażeń ze wszystkich abilitek. Shadow Priest otrzyma buffa do skilla Physic Ring, który będzie zadawał więcej obrażeń targetom, które mają na sobie dotkę z Vampiric Touch. Przynajmniej jeżeli dobrze rozumiem. Natomiast Holy będzie więcej leczyć ze wszystkich umiejętności o 3% oraz leczenie ze skilla Prayer of Mending zostało zwiększone o 15%. Assassination Rogue niestety będzie bił mniej z autoataków oraz ze wszystkich skilli aż o 3%. Elemental Shaman otrzyma buffa do Earthquake'a w postaci zwiększonych obrażeń o 50%. Enhancement Shaman będzie miał zbuffowaną defensywkę przeciwko magicznym obrażeniom ze skilla Elemental Warding. A specjalizacje Restoration to takie skille jak Healing Surge oraz Healing Stream zostały zbuffowane o 12%.
Talent pod nazwą Torrent będzie także zwiększał leczenie ze skilla Riptide. W pierwszym tierze tego talentu będzie to 15%, a w drugim tierze 30%. Affliction Warlock będzie zadawał o 10% więcej z umiejętności Seed of Corruption, Soul Rot będzie teraz aplikowany na 4 dodatkowe targety zamiast 3 oraz Dark Harvest zwiększa teraz Critical Strike oraz Haste'a o 4% co każdy target. Jeżeli chodzi o Destruction, to są to proste buffy. Rain of Fire 12% do obrażeń, Immolate 10% oraz Blasphemy 25% do obrażeń. Jeżeli chodzi o PvP, to bonus trinketów dla tanków oraz depsów został zmniejszony z 20% do 12%. Balance Druid będzie od teraz zadawał większe obrażenie ze skilla Stellar Flare. Ostatnio Feral dostał nerfy do leczenia z Regrowth w postaci 20%, jednakże Blizzard postanowił wycofać te zmiany od jutrzejszego resetu. Hunter specjalizacji Marksmanship będzie zadawał więcej damage'a ze skilla Aimed Shot o 40%, a z Rapid Fire o 30%. Holy Paladyni będą mieli zredukowaną regenerację many aż o 35%. Healing Surge u Enhancement Shamana zostało zwiększone o 5%, obrażenia z talentu Control of Lava dostały 8% buffa i tak samo jest w przypadku specjalizacji Elemental. Ale oprócz tego to Searing Flames u Ele Shamana będzie miało teraz 40% szansy na wygenerowanie Maelstormu. Wcześniej ta szansa wynosiła 100%, a Rolling Magma będzie o 60% bardziej efektywna. I leczenie z Healing Tide totemu specjalizacji Restoration zostało zwiększone o 30%. Rogue Subtlety dostaje nerfa do 200 z Amirdrassil oraz 7,5% nerfa do obrażeń z Eviscerate. Na końcu Warlock, który specjalizacja Affliction będzie zadawał większe obrażenia za Unstable Affliction o 8% oraz Dark Harvest będzie miało 75% efektywności. A jeżeli chodzi o specjalizację Destruction, to Chaos Bolt oraz Shadow Burn otrzymają drobnego nerfa oraz Flashpoint będzie miał 50% efektywności w kombacie PvP. Pamiętacie, kiedy wchodził do gry Trading Post? Dostaliśmy wtedy informację, że po 12 miesiącach zapełniania tego paska z Trading Postu otrzymamy transmog na wzór Wardenów. Jego kolory miały się zmieniać. Za dnia miał być on taki zielonkawy, a kiedy nastała noc, to zmienia się w taki szaro-biały. Jednakże Blizzard posłuchał feedbacku graczy i stwierdził, że podzieli ten set transmogowy na trzy wersje. Ten zielony, biało-szary oraz będzie wersja tego armoru, który będzie się zmieniać wraz z porą dnia. I jak jesteśmy jeszcze przy Trading Postie, to pojawią się w niej nowe przedmioty, lecz nie wiadomo jeszcze dokładnie kiedy, ale znamy chociaż ich ceny. Tabard z niedźwiedzia za 100 sztuk Trader's Tender, Offhand z Working Golda za 400, pelerynka oraz koszula za 50, rękawiczki za 100, suknia również za 100, shield w motywie skarabeusza za 400 oraz skarabeuszowy mount za 800 sztuk Trader's Tender. Na WoWheadzie, czyli z głównej strony, z której czerpię informacje na tego typu odcinki, pojawiły się spekulacje dotyczące daty wypuszczenia patcha 10.2.5 i spekulowana jest data na początek nadchodzącego roku 2024, czyli jakoś w styczniu. A to dlatego, że na serwerze PTR pojawił się tak zwany ostatni build, który jest ostatnią prostą na wypuszczenie go na serwery live. Wykopane zostały także pierwsze wzmianki dotyczące nowego dodatku The War Within. Otóż Blizzard zaktualizował jeden ze swoich wewnętrznych serwerów na patch 11.0. I tutaj znowu pojawiły się spekulacje, bazując na poprzednich dodatkach i ich premier, kiedy The War Within mógłby się oficjalnie pojawić na serwerach live.
Według ludzi z WoWheada miałoby to być w okresie od połowy lipca do połowy sierpnia. I chyba się to sprawdzi, ponieważ w momencie, kiedy nagrywam ten film, to pojawiła się roadmapa, czyli plan na rok 2024 z World of Warcraft. Jeżeli chodzi o retail, to w styczniu otrzymamy patch 10.2.5. Następnie mamy patch 10.2.6, który jest oznaczony czaszką na czarnej fladze, gdzie nie wiadomo, o co dokładnie chodzi. I między zimą a wiosną otrzymamy serwery alfa do dodatku The War Within. Na wiosnę dostaniemy czwarty i już ostatni sezon w Dragonflighta, w którym pojawi się nowa rotacja dungeonów Mythic Plus, nowy sezon PvP, Fated Raidy oraz nowe nagrody z Open World. W trakcie trwania czwartego sezonu dostaniemy ostatni patch 10.2.7 pod nazwą Dark Heart, który zapowiada takie rzeczy jak Time Running Pandemonium, nie wiem dokładnie, co to jest, ale może chodzi o Time Walking Raidy z Mists of Pandarii, questy Harbinger, nowy event Holiday oraz nowy Heritage Armor dla Trolli oraz Draenei. Między wiosną a latem dostaniemy betę do The War Within i chyba gdzieś na początku lata pojawi się prepatch do nowego dodatku, w którym otrzymamy nowe eventy na świecie Azeroth, Warbandy, Dragon Ridingowe latanie na starszych mountach oraz Cross Realm Gildie. Między latem a jesienią na serwery live trafi nowy dodatek The War Within, w którym dostaniemy sporą dawkę kontentu, ale to zostawię na inne materiały. A jeszcze na jesień, czyli na 20-lecie World of Warcraft, pojawi się patch 11.05. Jeżeli chodzi o roadmapę dla klasycznej wersji gry, to na Wrath of the Lich King Classic pojawi się ostatni raid z tego dodatku, jakim jest Ruby Sanctum, a będzie to dokładnie 12 stycznia o północy. Po nowym roku na serwerach Season of Discovery zostanie otwarta kolejna faza, która zwiększy level cap do 40 levela. Pojawią się nowe runy, nowy event PvP oraz otwarty zostanie raid Gnomeregan. A na wiosnę pojawi się kolejna faza, zwiększając level cap do levela 50, wprowadzając tym samym nowe runy oraz nowy raid. A przed tymi dwoma fazami w Season of Discovery to pojawi się beta Cataclysm Classic oraz otrzymamy serwery Self-Found dla World of Warcraft Classic Hardcore, który będzie polegał na robieniu wszystkiego samemu, bez pomocy znajomych w postaci przesyłania sobie przedmiotów, golda lub dobierania się w party, czy też bez auction house'a i maila. Chwilę po starciu sezonu wiosennego pojawi się prepatch do Cataclysm Classic, a przed latem pojawi się kampania, dungeony, rajdy oraz wszystko, co było w dodatku Cataclysm. Patch pod nazwą Rise of the Zandalari pojawi się w połowie drogi do jesieni, a Rage of the Firelands będzie na jesień. Jeżeli chodzi jeszcze o Season of Discovery, to na lato pojawi się ostatnia faza i maksymalnym levelem do wbicia będzie level 60, czyli znowu nowe runy oraz nowe endgame'owe aktywności. A w trakcie jesieni pojawi się nowy, znowu endgame'owy content. Generalnie Blizzard ma dość ambitne plany na rok 2024 i szczerze mówiąc, to nie mogę się doczekać na retail i na nowy dodatek The War Within. Byle żeby sobie nie nałożyli zbyt dużej presji. Blizzard też postanowił uchylić rąbka tajemnicy z talentami Hero, który pojawi się w nowym dodatku The War Within. I na stronie, którą znajdziecie w opisie, możecie sobie przeczytać opisy umiejętności dla danych specjalizacji. Od razu powiem, że jest to tylko dla paru klas, a mianowicie dla Unholy oraz Blood Death Knighta, Balance lub Restoration Druida, następny jest Balance lub Guardian Druid, Preservation oraz Augmentation Evoker, Fury oraz Protection Warrior, no i na końcu dla Holy lub Protection Paladyna. Oczywiście te hero Mogą się jeszcze pozmieniać. Jeżeli chodzi o patch 10.2.5, to pojawi się splash screen, czyli okienko, które pokazuje nam się od razu po zalogowaniu się do gry, kiedy dostaniemy nowy patch, przedstawiając nam, co nowego trafiło do gry. I tutaj mamy zapowiedź nowego eventu pod nazwą Azerothian Archives, który będzie polegał na odkrywaniu i poznawaniu historii, które znajdują się na krainach Dragon Isles. Drugim panelem jest zapowiedź nowego systemu, który trafi do gry, pozwalający nam na robienie dungeonów na poziomie normal z botami. No i to, co jest najciekawsze z tego patcha, to odbicie miasta Gilneas. Wraz z Genn Greymanem udacie się do Gilneas, aby odzyskać ich ziemię, które zostały zebrane kilka lat temu. Oznacza to też, że długo wyczekiwane miasto Gilneas w końcu będzie jedną z wielu stolic Alliance. W patchu 10.2.5, jak już wiemy, Night Elfy otrzymają swoje nowe miasto w centrum Amirdrassil, czyli Bel'Ameth. Nie jest to coś, co wpłynie na grę, ale jest to całkiem fajny smaczek do wydarzeń z początków dodatku Battle for Azeroth, kiedy Teldrassil zostało spalone. Otóż w różnych zakątkach lokalizacji Bel'Ameth będą krążyły Wispy, czyli takie jakby dusze Night Elfów. I sęk w tym, że są to dusze NPC-ów, które zginęły w trakcie inwazji Hordy na ziemię Darkshore lub w trakcie pożaru Teldrassil. Niby rzecz, która nie wprowadza totalnie nic do gry, ale uważam, że jest to bardzo fajne nawiązanie do ofiar z czasów Czwartej Wojny. Na rajdzie Amirdrassil The Dream's Hope pojawią się nerfy do Smolderona na poziomie Mythic, do skilla Seeking Inferno. Fyrakk także otrzyma nerfy na wszystkie poziomy trudności do skilla Searing Screams, a mianowicie czas jego kastowania zostanie zwiększony z 2 sekund do 4. Do item shopu trafił właśnie pakiet pod nazwą The Azure Pack, który zawiera aż 8 mountów, 4 battle pety oraz transmog kosmetyczny. Łącznie kosztuje on aż 260 euro, czyli ponad 1100 zł. Trochę z chuja spadł ten Blizzard. Jeżeli macie jednak część rzeczy z tego pakietu, to cena będzie niższa. Czas na kupno tego pakietu będziecie mieli chyba do 1 stycznia. Na samym końcu standardowo, co nas czeka w nadchodzącym resecie. Brawl PvP w tym tygodniu to Deepwind Dunk. Rozpocznie się weekly event na Battle Pety oraz otrzymamy timewalkowy event z dodatku The Burning Crusade, gdzie do odebrania będziecie mieli questa. Questem będzie polegał na tym samym co wszystkie timewalkowe questy z tego eventu, czyli trzeba będzie zrobić 5 timewalkowych dungeonów, a po oddaniu questa otrzymacie skrzynkę, z której poleci wam przedmiot na bodajże 454 item levelu, a questa znajdziecie w Adventure Guide. Demon Hunterzy mają okazję na zdobycie Glaive Illidana jako transmog z rajdu The Black Temple. Aktualnie trwają Warcraftowe święta, gdzie macie możliwość na zdobycie świątecznego armoru w motywie Renifera na waszego smoka. Na Amazon Prime Gaming możecie odebrać tabard, który był kiedyś za karty TCG. Wygląda on tak, a czas na jego odebranie macie do 26 grudnia. Affixami w tym tygodniu będą Tyrannical, Incorporeal oraz Spiteful. World Bossem w tym tygodniu będzie Bastrycon, Dizakali Elders w Zaralek Caverns oraz Aurostor w The Emerald Dream. Nie zapomnijcie odebrać nagród z Great Vaulta. Discord, Twitch, Instagram oraz inne social media znajdziecie w opisie filmu. A teraz zostaw suba, kciuka i komentarz dla statystyk. Trzymajcie się, hej!